Witam Was, docent Polskie Minibrowary kropka p l, sto procent Craft, dwa tysiące siedemnasty rok, stoisko browaru SzałPiw. Chłopaki, Janek, Wojtek, ostatni raz rozmawialiśmy na targach lubelskich.
Tak, w zeszłym roku.
No dużo się zmieniło. Dużo...
A myśmy jeszcze rozmawiali w Warszawie.
E, słucham?
Myśmy jeszcze rozmawiali w Warszawie, ale to odnośnie...
No ale to już była kooperacja z Łukaszem Kojro. Pozdrawiamy Łukasza, Palatum. E, to było Beatrice. Natomiast jeżeli chodzi o sam browar SzałPiw, to był Lublin. I chcę na samym początku nawiązać do sytuacji, wiadomo, z świętym Graalem <laughs> polskiego kraftu, czyli z Bubu Extreme. Dzisiaj Buby Extreme nie ma, ale tak właśnie patrzę re- retrospektywnie na tą sytuację sprzed pół roku. Jednak dużo, dużo się wydziało, wydarzyło w związku z tym piwem. I takie pytanie do was podstawowe. Będzie powtórka?
Będzie na pewno powtórka. Eee, tak.
Choć nie prędko.
To piwo potrzebuje czasu.
Choć nie prędko.
My dopiero teraz podchodzimy do kolejnych warek Festbuby. Eee, no jak wiadomo, już wspominaliśmy, że ca- cały cykl produkcji trwał około półtora roku.
Mhm.
Począwszy od uwarzenia Festbuby, potem leżakowaniu Festbuby, później wymrażaniu, leżakowaniu w beczkach. To wszystko, wszystko zajęło nam około półtora roku. Może się uda szybciej, ale no nie prędzej niż za rok.
To, to inaczej zapytam, na jakim etapie jest Buba Extreme rocznik kolejny?
Eee, na zaplanowanej warce.
<laughs> Czyli, o Jezus Maria, czyli słuchajcie, no to trzeba te półtora roku się uzbroić minimum.
<laughs> No, ważenie, ważenie będzie prawdopodobnie w połowie lipca.
Nie no, próbowaliśmy już to zrobić, tylko no, przygotowanie drożdży. To najważniejsza sprawa w, w tym piwie, to jest przygotowanie drożdży.
Mhm.
To nam się nie, da, nie, nie udało za bardzo, do tego zrezygnowaliśmy. I teraz się już
Szykujemy po raz, tak, kolejny.
szykujemy do następnego, tak, kolejny raz już bogatsi o doświadczenia, które, które nam powiedzmy wyeliminowały warkę, którą mieliśmy zrobić na wiosnę, nie?
Mhm. A jak w ogóle tak podchodzicie psychologicz-, psychologiczno-socjologicznie do tematu, że spodziewaliście się takiego właśnie, takiej reakcji tej społeczności na to piwo, że ono się stało, <laughs> prawda, jakimś emblem, emblematem polskiego kraftu.
Ale ża- ża- Michale, żartuję, żartujesz chyba, no normalnie przecież to, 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 to było tak niespodziewane, że w najśmielszych jakichś tam marzeniach czy tego, żeśmy w ogóle nie, nie brali tego pod uwagę.
Mhm. Teraz każdy piwowar w Polsce, warząc piwo, chce, żeby to zaskoczyło, prawda?
No ale słuchaj, to, to, jest, to jest niedobrze, ja uważam, że to było to, to trochę źle, bo lepiej się wspinać po tej drabinie szczebel po szczeblu, niż stanąć od razu na górze i potem tylko co?
Tak jak... <laughs> Hmm?
No potem może być tylko gorzej.
Hmm?
Każde kolejne piwo zrobione będzie porównywane do tej pierwszej buby, która będzie już jakąś tam mityczną trochę, bo już nikt tego prawie nie będzie miał i ciężko te...
Tak, nikt tego nie próbował, narośnie to legendami.
Tak. I ciężko i każdy powie, że ta następna to już na pewno będzie gorsza, no bo to już...
Ale właśnie, znaczy to, to też taka z mojej strony demitoli- demitologizacja, kiedy zrobicie Tą następną warkę i, i może ten hype opadnie w końcu, tak, że kolejni ludzie to spróbują, powiedzą, ej, słuchajcie, to już to nie jest takie
Logizacja.
No na pewno, no na pewno, no, no na pewno.
wspaniałe, nie? Więc y, dlatego właśnie tak, tak się dopytuję o tą kolejną warkę. <laughs> Okej, mamy tutaj sytuację, że była buba, ale SzałPiw to przecież nie tylko motywy belgijskie, które przecież bardzo cenicie. I dzisiaj po raz pierwszy mamy na kranie New England I P A, czyli Wojtek mnie od razu zapytał, czy ty wiesz, co to oznacza słowo Hazaj?
New England I P A.
Słuchajcie, od razu wpiszcie w komentarzach uczciwie, kto z was wie, tylko nie z poznaniaków, nie? Nie z poznaniaków, którzy ogarniają gwarę poznańską.
Tak. Czy ja podejrzewam, że nawet y, niektórzy poznaniacy mogą nie do końca kojarzyć, co, co to słowo oznacza, <laughs> ale jest, no, tłumaczenie jest bardzo proste.
<laughs> Dobrze, my nie mówimy, e, potem będą nagrody od SzałPiwu <laughs> dla tych, co zgadną. E, dobrze, ale, a, ale <laughs> tak, wróćmy do meritum, czyli New England.
Docent stawia.
E, czyli co, jednak e, nie, nie odpuszczacie nowej fali, e, nie odpuszczacie nowych trendów, chcecie w tym uczestniczyć.
Znaczy się, wiesz, i tak większość naszych piw to są style belgijskie. To, co teraz wypuszczamy, to, co gotujemy, no to mamy świeżego Dynksa, no czyli Witbira, pszenicę belgijską, mamy Belfegora, który jest kwadruplem z czarną porzeczką, czyli znowu styl belgijski, no trochę wiesz, żeby, żeby nie było tej nudy, tak żeby nam ludzie nie zarzucili, że siedzimy tylko i wyłącznie w Belgii.
Hmm?
Owszem, I P y nie są naszą, naszą specjalizacją.
Znaczy mówisz to oczywiście z przekąsem i z ironią o tej nudnej Belgii już przysłowiowej, tak?
No tak, no bo ja mówię o takim podejściu, jakie jest w tej chwili, nie?
<laughs>
Bo, bo jednak ludzie kojarzą tą Belgię, że to, to jakiś tam triple, to jest mocne, takie w sumie bez aromatu, bez niczego, a to naprawdę Belgia, dobra Belgia potrafi być dobra.
e, hmm? Tak, a tutaj mamy, słuchajcie, New England I P A, drożdże pozyskane od...
Drożdże pozyskane od, y, y, po przyjacielsku od Łukasza y, z browaru Palatum, także bardzo dziękujemy za możliwość.
Bardzo się cieszę, że Warszawa również ma, miała udział w, w poznańskim, <laughs> w poznańskim piwie. No jestem naprawdę pod wrażeniem aromatu. Aromat jest bardzo intensywny, owoce tropikalne.
Mhm.
Jakie tutaj mamy chmiele?
Użyliśmy trzech odmian. Na goryczkę delikatnie poszedł Zeus, a później już praktycznie tylko do, do, do Whirlpoola, do fermentacji, na leżakowanie, e, Mozaik i Simcoe.
No właśnie, jak Janek mi powiedział, że to jest mozaik, no to to jest to, co ciągle jest dyskusja, tak? Czy mozaik zawsze będzie miał aromat nafty i cebuli? No nie zawsze. To są różne, prawda, roczniki mozaika, różne yy,
Mhm.
Dostawy czy partie, trudno powiedzieć.
partie, dostawy, przetrzymywanie, więc czasem mozaik ma tą yy, naftę i cebulę, a czasem po prostu niesamowite owoce tropikalne, bardzo intensywne. Zresztą on tutaj wystąpi w konglomeracie innych chmieli, prawda?
Mhm.
Więc... Yy,
Czy myśmy użyli chmieli z zeszłorocznych zbiorów, czyli tych najświeższych? E, powiem, że szesnaście, tak.
czyli dwa tysiące szesnaście. Nie piętnaście, bo niektóre piwa w Polsce są na mozaikach dwa tysiące piętnaście ciągle.
I być może, że te są właśnie takie naftowe w aromacie. Tak. Ale ta tegoroczny zbiór, znaczy zeszłoroczny, no, tegoroczny w sensie świeży, zbiór Mozaika taki raczej był owocowo-cytrusowy. Nie, nie zauważyłem tam jakiejś nafty czy cebuli. Może to też jest kwestia partii. Niekoniecznie, że wszystkie takie są.
No to z tymi chmielami tak jest.
No ale to nie, ale to nie jest tak, że chmiel zawsze będzie jednocześnie miał, pachniał jak w encyklopedii, prawda?
Ale, a, ale wiele razy i wielu tutaj browarników to, to podkreśla, że, że czasami się taką samą ilość tego samego niby chmielu, chociaż z różnych dostaw, nie? Dodaje do tego samego piwa i efekty są bardzo różne i czasami trzeba przetaczać do drugiego tanku i dodawać kolejną porcję, bo niestety niby sprawdzony przepis, sprawdzona receptura okazała się nietrafiona i, i sorry, ale chmielu za mało, nie?
Mhm.
Na przykład.
To, co ja czuję w smaku, e, przede wszystkim e, owocowość. Bardzo mocne owoce tropikalne. Teraz e, w tej kolejnej partii, bo już wcześniej piłem to piwo, nawet e, słodycz z tych owoców tropikalnych jest wyczuwalna, więc jest delikatna słodyczka, e, jest fajna e, pełnia smaku, chociaż e, oczywiście chciałbym, żeby jeszcze bardziej podkręcona była tymi płatkami owsianymi.
Tak?
Tutaj, Janku, mówisz, że tych płatków
Nie było płatków żadnych. Tu jest w zasypie właściwie tylko i wyłącznie słód pilzneński i słód pszeniczny.
pszenica. Hmm.
Żadnych płatków nie, nie dodawaliśmy. No to było nasze pierwsze podejście do New Englanda, do tego stylu. I też tutaj chciałem postawić bardziej właśnie na klasykę. Czyli bez żadnych dodatków, po prostu słód, chmiele.
No tak. Jest jak najbardziej soczystość. Jedyna tutaj uwaga jest do, co do goryczki. Tak właśnie powiedzieliśmy, że może w ślepym teście bardziej by nam to wyszło jako West Coast I P A, ale im dłużej piję to piwo, to, to nie jest West Coast I P A, bo ono jest tak soczyste, tak pełne, że tak owocowe, że ono nie jest aż tak wytrawne, tak czyste, prawda, jak West Coast I P A.
To różnica, bo ja mam dynksa akurat.
E, więc powiedzcie troszkę o tym piwie, kiedy ono powędruje w butelki, bo to pewnie ludzi interesuje.
To taka różnica jest.
Piwo już jest praktycznie gotowe. Dzisiaj odlaliśmy specjalnie na festiwal, także to jest taka nasza mała premiera tutaj u Artezana. A planujemy rozlew w, w okolicach drugiego tygodnia lipca, także mniej więcej w tym czasie powinno trafić na rynek. To, co dzisiaj degustujesz, to jest wersja niepasteryzowana i taka też będzie w, be-, w beczce, natomiast butelki będą pasteryzowane.
Browar Wąsosz.
Browar Wąsosz, tak.
No, wierzmy, że browar Wąsosz tego nie, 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 nie rozwali.
No roz, rozlew jest oczywiście jak zwykle uzależniony od dostawy etykiet, nie? Tu jest znowu...
Mhm. Czyli czas i aromat spada.
Tak.
No, goryczka się troszkę ułoży, ale aromat spadnie. Aromat jest naprawdę intensywny tutaj. No, na tym polega New England, jednak ten aromat ma grać.
I jest duża szansa, że puścimy beczki wcześniej do lokali, a butelki po prostu zostaną w momencie, kiedy już będziemy mieli etykiety.
Hmm, świetnie. No to chłopaki, jak już tak wyszliście w tą nową, nową falę, to ja się zapytam, kiedy milkshake I P A.
O, spokojnie, spokojnie, już aż tak nie szalejmy. <laughs>
No aż tak do przodu to może nie jesteśmy, że tam...
Bardziej tu się przymierzam pod kątem nowych kwasów. <laughs>
W sensie kolejne owoce, czy może zupełnie jakoś inaczej robiony?
Na, ra-
Troszeczkę właśnie inna technologia.
No właśnie.
na razie dojrzewa nam baza, a co dalej z tym zrobimy, no to
Hmm? Inna technologia, czyli co? Mniej bretów?
Eee, niekoniecznie, troszeczkę inna mieszanka, bo testujemy nowe szczepy, ale też zamierzamy coś może do beczek spróbować wrzucić, żeby sobie poleżakowało trochę, trochę czasu.
Hmm? O.
No oczywiście temat kwasów jest tematem potrzebującym znowu czasu, także to nie jest tak, że za dwa tygodnie wypuszczamy, wypuścimy jakiś nowy kwas.
Rozumiem, że nowy kwas podejrzewam na jesień.
No tak, optymistycznie.
tak będzie. Tak będzie.
Owocowy.
No, z różnymi owocami na pewno, nie? No, na razie pracujemy nad tą bazą w tej chwili, no.
Hmm?
A potem co do tego pod, do, dodamy, no to tak, tak jak zawsze, tak jak oferujemy, nie? Jak wypuszczamy jakąś jedną bazę, do której dodajemy różne owoce i w ten sposób mamy różne, że tak powiem, piwa o różnych smakach owocowych, no w zależności jak, jak co kto lubi, nie?
Y, da, da.
Oczywiście te owoce będą wnosiły pewne swoje, poza aromatami i smakami te owoce.
Też różnie brety reagują z różnymi owocami,
Tak.
Mm.
to, to czuć.
To później ta, ta mieszanka to, to jest zauważalna.
Ma...
Jedne będą bardziej kwaśne, bo, bo niektóre owoce podbiją kwaśność tego, tego piwa, a niektóre je lekko wygładzą, bo są bardziej słodkie, a prawie w ogóle kwaśne i tak dalej, nie?
Mm.
Też nawet y, mówię o samej rea- y, interakcji potem dzikusów z owocami, że też P H ma duże znaczenie.
Tak.
Mamy piwa cztery w tej chwili kwaśne podpięte na kranach i one są naprawdę diametralnie różne, różne, mimo że w trzech z nich jest ta sama baza.
Ja, ja ciągle jak w ogóle opętany pytam o tą cholerną mirabelkę. Co z tą mirabelką?
No mirabelkę, jeżeli byśmy chcieli, no to, to, to no być może jest do zrobienia, tylko nie wiem, czy na taką skalę, tak. Nie ma mirabelki mrożonej.
Hmm?
Trzeba by kupić, tak, tak, trzeba by to kupić gdzieś tam, czy zebrać na tego, no ale proszę pamiętać, że w naszej skali to to jest tam, powiedzmy, nie wiem, dwieście kilo, nie?
To jest dziki owoc rosnący na drzewach. Hmm.
Trzeba to wypestkować.
No.
Wszystko.
Czyli generalnie rzecz nie warta zachodu.
Nie, no warto, żeby spróbować, co z tego wyjdzie.
Yy, fajnie, fajnie by było, żeby to może jakoś zaeksperymentować yy, na jakimś małym rzeczywiście, tak zrobić z dwa kegi albo coś w tym rodzaju.
Eksperymentalnie.
To to by było możliwe. No tylko jak policzyć tą całą robotę, no to, to nie wiem, czy, czy klient będzie chciał to zapłacić.
Hmm? Tak. A panowie jak z agrestem?
Mieliśmy agrest w zeszłym roku.
Ale bo agrestów jest kilka rodzajów. To był agrest jaki?
Biały, to nie wiem, to był
Biały.
Biały, biały,
biały
Bo jeszcze
biały.
agrest, tak. A, a, a jeżeli byś, ta nie, to był biały agrest, a jeżeli byś chciał, nie wiem, jakąś konkretną odmianę, to nie wiemy.
mamy zielony, prawda? Czerwony.
<laughs> Nie ma czegoś takiego jak, że tak powiem, w obrocie owoców jeszcze mrożonych, żeby jeszcze można było sobie z agrestu wybrać odmianę jakąś czy coś.
Mm.
No nie, agrest jest i tyle.
Jasne.
Czyli w szale piw dużo się dzieje. Na pewno New England warto, warto zdecydowanie spróbować. Bardzo mnie to cieszy, że, że nie okopujecie się, prawda, że ach, tutaj Belgia, co, co najwyżej czasem pszenica, tylko, tylko jednak...
Nie, to powiedzmy tak.
Hmm?
Nie, nie. Troszeczkę jesteśmy okopani na, na, na tych piwach belgijskich i to jest nasz jak gdyby główny, no a co jakiś czas troszeczkę sobie wys...
Szybki wypad, tak, scout,
Wy, tak, na prawo, na lewo troszeczkę tak.
Taki
tak zwany rozpoznanie bojem.
Tak.
krótki romansik.
<laughs> I naprawdę jest według mnie udany, ale rozumiem, że jak mówicie, no pierwsza próba, że to będzie cały czas kontynuowane, nie?
<laughs> Tak, myślę, że tak. Dopóki będą dostępne chmiele, no bo tutaj nie ukrywajmy, że na to piwo poszło naprawdę dużo chmielu, no.
Myślę, że ta jest udana ta próba, nie?
No to są drogie sprawy, nie?
Tak. No na warkę siedemdziesiąt hekto poszło ponad sto kilogramów chmielu.
Niestety.
Także, także tutaj ta ilość jest kosmiczna. No ale no myślę, że było warto. Także jak tylko nam się potem uda gdzieś tą ilość znowu zyskać, to
Właśnie to jest cały czas problem, żeby uzyskać yy, balans w tej intensywności, między intensywnością aromatu a intensywnością goryczki, prawda?
mhm.
Żeby ta goryczka była yy, troszkę bardziej przystępna, no ale to naprawdę...
Będziemy nad tym pracować.
Ale i tak polecam, czyli Hazaj. Pamiętajcie, wpisujcie, co znaczy Hazaj, tylko nie poznaniacy. <laughs> Zdrowie szału piw. O, tak jest. Na razie, do zobaczenia.